Hej, witam się z Wami w sobotę, w listopadzie, w pierwszym vlogu z listopada. Jako że sobota, ja właśnie jestem w trakcie sprzątania, trochę sobie tam ogarnęłam kuchnię z tyłu. E, natomiast dzisiaj też stwierdziłam, że mm, umyję sobie okna, dlatego że jest bardzo słoneczna pogoda, jest naprawdę bardzo ciepło. E, co prawda wstępnie planowałam sobie zostawić to mycie okien na grudzień, żeby mieć tak bezpośrednio przed świętami, ale wydaje mi się, że wtedy e, dużo będzie też do mm, robienia. Ten czas zawsze w grudniu szybko płynie, no i plus będzie, wydaje mi się, że dużo zimniej. A teraz właśnie na listopad nie mam jakichś takich dużych, większych, grubszych planów, więc, więc wydaje mi się, że fajnie jednak em, się tym zająć teraz i później już na grudzień będę miała z głowy, tym bardziej, że właśnie dzisiaj jest całkiem słonecznie. To sobie dzisiaj zrobię, no a na razie siadam sobie jeszcze z kawą, bo właśnie sobie zrobiłam, więc chwilę przerwy i zabiorę się za spisywanie moich em, rzeczy, które muszę zrobić y, właśnie w tym miesiącu, właśnie najlepiej przed grudniem. Ciągle mamy z tyłu głowy, natomiast e, co chwila ciągle o tym zapominam, potem mi się przypomina, a wolę to sobie spisać i wtedy będę tylko odkreślać i mieć z głowy, i mieć spokojną głowę. Także mogę powiedzieć od razu, że między innymi chcę sobie poszukać i znaleźć jakąś kurtkę, płaszcz na zimę, coś w tym stylu. I chciałabym to zrobić jeszcze w listopadzie właśnie. E, mogę już zdradzić, że w grudniu e, będę jechać na wycieczkę, na jarmark świąteczny, ale nie tylko, oczywiście będzie tam trochę zwiedzania, trochę jakby celebrowania i nastrajania się na czas świąteczny e, na jarmarkach. Nie powiem na razie gdzie, ale właśnie w związku z tym wyjazdem też chciałabym sobie jakąś taką grubszą tą kurtkę kupić, żeby po prostu było mi wówczas ciepło. No oprócz tego chciałabym się też rozejrzeć za kalendarzem adwentowym. Mamy już czwarty, piąty listopada, coś w tym stylu, więc właściwie mm, wolę się już rozejrzeć zawczasu, o ile jeszcze mamy dobry czas, <laughs> dlatego że no, mam wrażenie, że wszystko po prostu jest wykupowane dosłownie na grubo przed czasem. I pamiętam, że w zeszłym roku ja sobie wypatrzyłam bardzo taki ciekawy kalendarz adwentowy z kawami różne, różnych smaków, po prostu każde okienko miało taką kawkę w innym smaku i to mi się wydawało bardzo ciekawą opcją. Natomiast że na tydzień gdzieś tak przed grudniem nie dało się tego w ogóle już kupić. W tym roku myślę, że chciałabym się właśnie już teraz rozejrzeć za jakimś kalendarzem i sobie go kupić zawczasu, a nie potem się na przykład martwić. Jeżeli nic ciekawego nie, z, nie znajdę, no to raczej nie będę kupować, no ale jeżeli coś fajnego by mi się spodobało, to myślę, że sobie zamówię, no bo czemu nie, czemu by nie pocelebrować tego czasu świątecznego i jakoś sobie tego czasu nie umilić. E, oprócz tego pokażę Wam, co ostatnio kupiłam. E, mianowicie kupiłam sobie takie buty.
I są to po prostu botki na taką, mm, bardziej jeszcze na taką cieplejszą jesień. Co prawda mamy już listopad, więc niedługo grudzień, ale myślę, że i tak jeszcze, w-, tak mi się wydaje, że w listopadzie na spokojnie będziemy mieli te ciepłe dni. E, I zamówiłam sobie takie botki, e, czarne, mm, zamszowe. Ogółem bardzo mi się one spodobają. E, założyłam je, są też wygodne, natomiast, ym, ich mankament jaki jest, to taki, że jak widać tutaj mają taki otwór z boku. Tutaj normalnie mają suwak od wewnętrznej strony, a tutaj mają takie rozcięcie. I, e, to, jak przeglądałam sobie w internecie, to w ogóle mi się bardzo podobało, bo, e, było takie nietypowe, coś innego. Mm, natomiast, e, na stronie wyglądało to w ten sposób, że ono nie jest aż tak głębokie, natomiast, e, w rzeczywistości hmm, no, jest dość głębokie i, e, nawet, szczerze mówiąc, tutaj wystaje mi po prostu skarpetka, więc tak trochę średnio. Sama nie wiem do końca, bo naprawdę całkiem mi się one podobają, e, są też wygodne, fajne jest też to, że mają obcas, ale ten obcas nie jest za wysoki z tego co kojarzę, jak było tam napisane, ma on sześć centymetrów, więc po prostu fajnie, bo ja chciałam właśnie kupić sobie takie botki, e, do płaszcza, bardziej takiego lżejszego, dlatego chciałam, żeby te botki też nie były jakieś takie wysokie, bardziej takie krótsze, no i właśnie takie bardziej, nie wiem, otwarte, żeby to nie były takie na zimną porę, tylko bardziej na taką, no na taką ciepłą, e, ciepłą jesień po prostu. Mm, no właśnie są eleganckie, ładne, więc nie wiem, będę musiała się zastanowić, no i w razie czego, mm, jeżeli zostawię, kupić sobie jakiś taki impregnat, dlatego że one są z zamszu, więc będą się szybciej, e, brudziły, no i będą gorsze w utrzymaniu, ale tak ogółem to mi się podobają. Do jakiejś spódnicy, sukienki myślę, że też będą bardzo fajne, bo właśnie to jest to, na czym mi zależało, żeby mieć takie buty, mm, które będą pasowały do płaszcza, do sukienki, do spódnicy. E, nie miałam takich butów, tym bardziej czarnych, e, więc myślę, że bardzo fajna opcja.
Hej Wam! Powiem tak, czy ja właśnie kupiłam lampki świąteczne? Otóż tak. <laughs> E, stwierdziłam, że kupię już, żeby potem nie szukać. Ja wierzę, że listopad w sumie szybko przeleci, no a potem może już nie być, ale też nie chcę się rozglądać. A właściwie marzyło mi się coś takiego, żeby sobie powiesić na, na firankach, firankach, oknach po prostu, żeby mieć coś takiego. I znalazłam właśnie taką girlandę, girlandę, nie wiem, kurtynę lampek po prostu, którą się właśnie tak wiesza na oknie. Także stwierdziłam, że wezmę. Przy okazji dokupiłam oczywiście też baterię, no bo się okazało, że właśnie to jest na baterię. Mm, są to ledy i tak zaraz sobie to rozpakuję, zobaczę, czy, czy działa wszystko ok, sprawnie, no i już się powoli nie mogę doczekać grudnia. No, podłączenie lampek mi chyba <laughs> przerosło. Tu jest e, taki, to miejsce na baterię i to się za Chiny nie chce otworzyć. W sensie nie wiem, o co kaman w ogóle. To były takie jakby zatyczki. Odblokowałam je, ale nic się nie dzieje. Z tej strony się nie chce wyciągnąć. I tu jest po prostu taka śrubka. Ja się zastanawiam, czy tej śrubki nie trzeba odkręcić. Albo ja naprawdę nie ogarniam. Wydaje mi się, że to jest <laughs> jakieś bardzo proste, tylko nie wiem, ja nie czaję. Ale serio, nie, no, nie mam pojęcia. Dobra, mam już to. E, tą śrubę trzeba było rozkręcić, ale nie mam pojęcia, po co w ogóle ona tu jest, skoro teraz jest taka luzem bardziej i to się całe trzyma, więc wszystko jest spoko. No chyba tylko, <laughs> żeby utrudniać życie. A, hmm, no i co, mam te świecidełka. Spodziewałam się chyba czegoś fajniejszego. E, w sensie, mm, hmm, nie wiem, to jest taki trochę chamski drut. Te gwiazdki są całkiem spoko, ym, ale muszę Wam powiedzieć, że jedna rzecz mi się tutaj podoba. Mianowicie tu jest aż osiem programów na świecenie, także jak możecie zobaczyć, mamy coś takiego. Mamy normalne, stabilne światło. Ok, coś takiego. Mamy takie światło na zmiany.
No, także różne, różne opcje, więc to naprawdę mi się podoba. W ogóle trochę było problematyczne to y, też rozkręcenie tego druta. One są takie mocno po prostu skręcone i wymieszane, więc w ogóle trzeba tą gwiazdkę tam prze, przeciągać wewnątrz. Y, no nie jest to jakieś takie e, łatwe, ale no hmm. Powiem tak, że spodziewałam się chyba serio czegoś lepszego. Tu się to prezentowało chyba jednak lepiej niż, niż na żywo. Dobra, jednak zwracam tym świecidełkom trochę honor. Podstawiłam je właśnie do okna, tutaj trochę na ścianę i właściwie jak to tak, jak to tak było podstawione pod okno, to nie wyglądało to naprawdę źle i z daleka wydaje mi się, że będzie to fajne, bo właśnie ten drucik, mimo że sam w sobie jakiś fajny nie jest, no to w sumie jest cienki, więc nie będzie go za bardzo widać. Także myślę, że nie no, może to być naprawdę całkiem spoko opcja. Nie będę na razie rozwieszać, wiadomo, czekam z tym do grudnia, ale chyba będzie ok. Jedziemy właśnie na pierwszego kurtosza w sezonie. E, właśnie e, od niedawna otwarli budkę, także jedziemy, będziemy jeść. Jeden z cynamonem i nutellą i drugi z orzechami.
Hej Wam, witam się z Wami następnego dnia. Jak mogliście wczoraj zobaczyć, jadłam pierwszego w sezonie kurtosza, który był przepyszny. Ja wzięłam mm, cynamonowego, a w środku miał nutellę i to była naprawdę super opcja. Oczywiście bomba <laughs> słodkości i nie dałam tego rady zjeść na jeden raz, ale yy, ogółem był całkiem smaczny, naprawdę to połączenie cynamonu oraz nutelli w środku przepyszniutkie. No i cóż, pierwszy taki akcent świąteczny, <laughs> można powiedzieć, że trochę już zaliczony. Ale naprawdę właśnie ostatni raz, kiedy przechodziłam koło tej budki, to tak pięknie pachniało, że to dosłownie z odległości kilku, kilku dużych metrów ten zapach się tak unosił, tych kurtoszy, że nie mogłam się powstrzymać. I właśnie za pierwszym razem już chciałam wtedy kupić kurtosza, ale okazało się, że pani dopiero musi je zrobić i że to bardzo długo by potrwało, więc w końcu zrezygnowałam, no ale wczoraj się doczekałam, także e, naprawdę <laughs> był bardzo smaczny. E, przychodzę też z takim update'em, nie mówiłam, ale w międzyczasie znalazłam kalendarz adwentowy dla siebie, a właściwie to nawet dwa kalendarze, bardzo mi się spodobały i postanowiłam, że zamawiam. No właściwie jeden zamówiłam, jeden kupiłam stacjonarnie, no i właśnie ten zamówiony dotarł do mnie wczoraj. I naprawdę te kalendarze są całkiem spore, ale są też pięknie wykonane.
Na razie nie zdradzę, które to. Zresztą też yy, mam taki plan na jeden filmik, gdzie chciałabym właśnie pokazać przegląd kalendarzy adwentowych. Nie wiem, czy uda mi się go jeszcze zrealizować. Mam nadzieję, że tak. Także pokażę różne ciekawe opcje, bo e, nie tylko właśnie takie klasyczne, nie wiem, z kosmetykami e, widziałam, ale też różne inne, więc myślę, że naprawdę się e, ta, ta działka właśnie tych kalendarzy adwentowych z roku na rok się raczej rozwija i po prostu różne ciekawe opcje powstają. Dzisiaj mam plan w końcu pomalować sobie paznokcie, dlatego że już są w słabym stanie. Dzisiaj chyba maluję je na kolor ciemnośliwka, żeby był jeszcze taki akcent jesienny. No bo mamy w sumie listopad. Mam też herbatę i potem myślę, że poczytam sobie też książkę, dlatego że właśnie czytam to Jesień w kolorze syropu klonowego i jestem gdzieś tak w połowie, no a na pewno chciałabym tą książkę przeczytać jeszcze w listopadzie, dlatego że właśnie, no myślę, że najfajniej jednak się czyta jesienne książki właśnie w okresie jesiennym, a w grudniu już chciałabym sobie może jakąś książkę zimową kupić. Mam jedną na myśli, nie wiem, czy kupię tą, bo wczoraj też sobie przeglądałam właśnie tak lubimy czytać i różne takie inne opcje mm, świąteczne mi wyskoczyły, jest ich naprawdę w sumie sporo, no ale nie wyprzedzam faktów, póki co skupiam się na tej książce. Jest ona mm, całkiem jakby ciekawa, chociaż szczerze mówiąc pokażę Wam właśnie na zakładce jest książka Zaproś mnie na Pumpkin Latte, która właśnie została wydana wcześniej i o której Wam mówiłam, że właśnie też ma taki klimat jesienny i którą czytałam i szczerze powiedziawszy to Zaproś mnie na Pumpkin Latte wydaje mi się, że jest dużo, że dużo bardziej jakby oddaje klimat jesieni, więc jeżeli ktoś się chce tak naprawdę w tym, w tej jesieni odnaleźć i zanurzyć, to e, ta książka Zaproś mnie na Pumpkin Latte będzie e, chyba lepsza, jeśli chodzi o klimat. Tutaj no to tak za bardzo właśnie tej jesieni w sumie nie odczuwam. Na pewno, nie wiem, bardziej tak czuję tą jesień pod tym kątem, że jest tak bardzo u nich zimno właśnie w Kanadzie, gdzie akcja się rozgrywa. I też jest w sumie tego syropu klonowego też tak na każdym kroku, więc to też jest oczywiście taki fajny akcencik. No ale nie wiem, nie, nie jest to tak mega mocno jesienne, jak właśnie ta książka Zaproś mnie na Pumpkin Latte. No dobrze, moje paznokcie gotowe, taka jesienna śliwka. A teraz jeszcze mi się przypomniało, że muszę kupić prezent siostrze na urodziny. E, już miałam jeden, e, jeden na myśli, ale niestety było to bilet na wydarzenie. Niestety miało to taki termin, że był nieodpowiadający, więc musiałam z tego zrezygnować. No i dzisiaj ostatecznie mam jeszcze dwie takie propozycje, muszę nad tym pomyśleć i finalnie wybiorę jedną.
Ja dziś, jak widać, tak ubrana bardziej na elegancko. E, Za chwilkę się zbieram i będę jechać na taki e, występ, mm, taki jakby mini koncert, gdzie ktoś będzie grał na harfie i bodajże na flecie. Tak z tego co kojarzę. No, nie spodziewam się jakiegoś e, nie wiadomo czego, ale zawsze m- można raz na jakiś czas wyjść i się ukulturalnić. Także zobaczymy, czy mi się to będzie e, podobało, czy tak średnio.
Harfa i flet.